Cześć, cześć, Sylwek z tej strony. Oglądacie kolejny materiał na moim kanale. Tym razem chciałbym Wam pokazać komiks Ostatni seans w kinie CORSO autora Macieja Pałki. Komiks ten zdobyłem podczas 32. Międzynarodowego Festiwalu Komiksów i Gier w Łodzi. I prócz tego, że zdobyłem ten komiks, to jeszcze miałem wielką przyjemność porozmawiać z autorem tego komiksu i zapoznać się z jego twórczością. Film ten będzie składał się z dwóch części. Pierwsza część to jest moja prezentacja komiksu. Podzielę się swoimi wrażeniami na jego temat. Następnie zobaczycie fragment wywiadu z Maciejem Pałką. Opowiada o tym komiksie. Dzieli się swoimi przemyśleniami. Całość wywiadu oczywiście też będziecie mogli obejrzeć w późniejszym czasie, w momencie kiedy przedstawię dalsze komiksy, w które też się zaopatrzyłem. Na podobnej zasadzie będę chciał zaprezentować po pierwsze moje wrażenie, a po drugie fragment wypowiedzi autora. Zatem zaczynajmy. Słuchajcie, komiks ten jest dla mnie szczególny z jednego względu, co najmniej jednego względu. Dlatego, że po pierwsze on jest niemy. Tutaj są tylko ilustracje. Nie ma tutaj żadnych dialogów. My poznajemy historię wyłącznie za pomocą kadrów. I to jest właśnie ciekawe, ponieważ to my jesteśmy autorami w tym momencie tekstu. Patrzymy na ilustracje i dopowiadamy sobie, o czym bohaterowie mogą rozmawiać. To jest niezwykłe. Dodatkowo, jak sami teraz zauważyliście, jest ten komiks czarno-biały i piękny. Każde plansze składają się z jakby dwóch części. Po jednej stronie mamy niezwykłe ilustracje miasta, za chwilę Wam pokażę jakiego, a po drugiej stronie mamy właśnie historię obrazkową, która opowiada, coś opowiada. Właśnie teraz chciałbym Wam pokazać, co on opowiada. Informację tę znajdziemy na początku książki. Ta historia zaczyna się pewnego lubelskiego poranka czasu Wielkiego Kryzysu. Desperacko szukający pracy młody człowiek w dość przypadkowy sposób zostaje fotografem. Ma udokumentować architekturę miejską w związku z planowaną przebudową Podzamcza. Pozostawiony przez dziadka stary aparat kolodionowy, utrwalający obraz na szklanych negatywach, stanie się przyczyną fantastycznych i dramatycznych wydarzeń. To jest właśnie bardzo ciekawe, zachwycające. Mnie to niesamowicie się podoba. Ja nigdy nie byłem w Lublinie i dzięki temu komiksowi ja w przyszłym roku na wczasy jadę właśnie do Lublina. Ja chcę zobaczyć to miasto i ten komiks właśnie zachęca. Pokazuje w albumowy sposób przepiękne fragmenty miasta. Sam Maciej opowiada, z jakich źródeł korzystał. Dodatkowo tutaj on opowiada właśnie historię tego fotografa. Fotografa z przypadku, który bierze aparat i zaczyna tworzyć dokument. Odbieram ten komiks oczywiście na swój sposób. Dla mnie jest to niezwykła książka, która trafiła w moje serce z jednego prostego względu. Tutaj mamy niesłychany dokument nieistniejącego już miasta, ponieważ z tego, co się dowiedziałem od samego autora, miasto Lublin w tym momencie, ono wygląda inaczej niż zostało pokazane. To są zdjęcia przed wyburzeniem miasta, przed wyburzeniem pewnych dzielnic. Ono wyglądało w zachwycający sposób. Tak się składa, że ja kocham zwiedzać właśnie stare miasta. Kocham obserwować kamienice, zabytki, pałace, zamki. I serce mi się kraje na myśl właśnie o tym, że ktoś postanawia wyburzyć jakąś część, jakąś dzielnicę po to, aby wybudować, powiedzmy, blokowisko. A takie sytuacje są praktycznie w każdym mieście naszego kraju. I to jest niestety przykre, ale dzięki takim właśnie książkom można uchwycić piękno miasta, którego już nie ma. Bardzo sobie cenię właśnie ten komiks za to. Popatrzcie na pięknie wykonane ilustracje. One są na podstawie fotografii, więc z taką wielką, wielką pieczołowitością wykonano tę robotę. Ja jestem tym zachwycony. Nie chcę wam pokazywać końcówki. Niech to będzie już taką tajemnicą, aby odkryć piękno tego komiksu. Dla mnie czymś zachwycającym właśnie jest to uchwycenie na co drugiej stronie piękno skrywające się w nieistniejącym już mieście. To jest coś, co bardzo mnie urzekło w tym komiksie. Zatem jeszcze spójrzmy na panoramę miasta na tylnej stronie okładki. W taki sposób prezentuje się ten komiks. Dodatkowo otrzymałem piękny wpis od Maćka Pałki, za co jestem mu bardzo wdzięczny. Dziękuję serdecznie i polecam ten komiks. Zdaję sobie sprawę też z tego, że komiks nie jest dla wszystkich. Nie każdy pewnie będzie odbiorcą, nie każdy zauważy w takiego typu komiksie Coś, co ja zauważyłem. Ja to odbieram dosyć osobiście. Moją pasją jest zwiedzanie miast, które są zabytkowe. W każdym zakątku Polski czy też na świecie znajdują się miejsca, są różne kamienice, które ktoś decyduje zniszczyć, wyburzyć. Tak samo i pałace, które można odratować, ale opieszałość, brak zaangażowania władz, brak jakichkolwiek funduszy i czy inwestorów powoduje, że przepiękne budynki, one niszczeją, one po prostu znikają. Budowlę tę jedynie może uratować właśnie to, co zrobił w tym momencie autor tego komiksu. Narysować, stworzyć jakąś historię, gdzie ten dany budynek będzie na zawsze na łamach jakiejś publikacji. Lublin powinien się cieszyć właśnie z tego, że ma tak wspaniały materiał, w którym zostały zachowane pewne dzielnice tego miasta. Dzielnice nieistniejące. Tyle ode mnie. Ja serdecznie Was teraz zapraszam na fragment wywiadu, w którym sam Maciej Pałka opowiada o tym komiksie. Ja Wam dziękuję i do zobaczenia do następnego razu. Cześć, cześć! I to jest najnowsza publikacja, tak?
To jest najnowsza publikacja, chociaż komiks narysowałem w roku 2017
Mhm.
i to jest komiks oparty i taki hołd oddany lubelskim fotografom międzywojnia. Pracując nad tym komiksem, korzystałem naprawdę z gigantycznej ilości materiałów źródłowych w postaci właśnie fotografii m.in.
Mhm.
Stefana Kiełszni, Henryka Poddębskiego, Ludwika Hartwiga i Abrama Zylberberga, którego to właśnie fotografie 2000 szklanych negatywów zostało w 2010 roku odnalezionych na strychu kamienicy, czyli szklane negatywy z twarzami ludzi, którzy wtedy żyli i to zostało w czasie wojny ukryte i znalezione dopiero w 2010 roku.
Mhm.
Tysiące szklanych negatywów. Więc ja miałem gigantyczną ilość materiałów źródłowych, z których mogłem korzystać i zrobiłem taki komiks. Nazywam go troszkę retrokryminałem, ale tutaj nie ma tego wątku kryminalnego, tylko raczej jest taka historia fantastyczna. Czasy wielkiego kryzysu, właśnie przed II wojną światową, jednocześnie lokacje, które można znaleźć gdzieś w Lublinie, jakieś charakterystyczne miejsca, miejsca istniejące lub które w ogóle nie istnieją, tak jak na przykład ulica Szeroka.
Ulica Krawiecka, nieistniejąca w tym momencie, tu widać Zamek Lubelski, tu są błonia w tym momencie pod zamkiem. Tam była tętniąca życiem ulica taka, ulica Nędzy można powiedzieć, ale też całe miasto żydowskie, które na Podzamczu się roztaczało, później zostało zniszczone.
Mhm.
Więc oczywiście dla mieszkańców Lublina, dla ludzi, którzy się Żmigród, interesują historią Lublina, topografią Lublina, to tutaj zamieściłem bardzo dużo różnych smaczków, takich, że można sobie taką detektywistyczną podróż topograficzną po Lublinie odbyć. Na przykład tutaj to miejsce, co tu widać, taka wieżyczka, to jest pozostałość po wieży wodociągowej z XVI wieku w Lublinie, gdyż w XVI wieku w Lublinie był wodociąg, który został zniszczony w czasie powstania Chmielnickiego. Później dopiero wodociągi się w Lublinie pojawiły w XX wieku, a tam już w XVI wieku było i to jest jedna z takich pozostałości, które coś mówią.
Mhm.
Czy też takie właśnie moje różne inspiracje i fascynacje różnymi miejscami, które były, gdzieś zniknęły, które gdzieś nie istnieją. Tu jest na przykład browar Wetterów z wjazdem w ulicę Wesołą, której w tym momencie tej ulicy nie ma też, że ona została w czasie wojny, co ciekawe, odgrodzona i od tamtej pory jest tam zagrodzone. Nawet widziałem, że mieszkańcy ulicy Wesołej wnoszą o to, żeby ta ulica została odgrodzona.
Aha. Mhm.
Ale nie da się tego zrobić, na przykład może będzie się dało. Czyli jest tu dużo takich smaczków, ciekawostek, charakterystycznych miejsc Starego Miasta Lubelskiego na przykład.
Ciekawe.
Mamy Bramę Grodzką z jednej strony, gdzie to ciągle wygląda tak jak obecnie, teraz wygląda. No mniej więcej oczywiście tu mamy troszkę to z takim zębem czasu. A tu znowuż mamy Bramę Grodzką z drugiej strony, która w tym momencie wygląda zupełnie inaczej, gdyż została to po wojnie zupełnie inaczej odbudowane. Coś ciekawego mogę pokazać. Jeszcze ulica Zamkowa. Tu mamy plac po Farze i z drugiej strony mamy ten sam plac po Farze z farą widoczną, która została rozebrana w połowie XIX wieku, więc pewne zabytki, to był w ogóle największy, najwyższy kościół w Lublinie. W tym miejscu obecnie znajduje się sam plac na środku Starego Miasta. Czyli jest to taka ciekawostki różne, wieża ciśnień w Śródmieściu, która też nie istnieje w ogóle, została po II wojnie światowej zniszczona.
Mhm.
Zależało mi na tym, żeby takie rzeczy, które tu było, tu stało, zniknęło, coś co było przez wiele lat, czy nawet tam kilkaset lat jakimś elementem charakterystycznym tego miasta, żeby to tak zachować. Ktoś, kto na przykład mieszka w Lublinie i zna to miasto, to może się zdziwić, wow, co to jest, co to za miejsca, one inaczej wyglądają w tym miejscu.
Mhm.
Nawet samo kino CORSO jest to kino, które zostało zbombardowane w czasie II wojny światowej i nie zostało to odbudowane w ogóle. Więc trochę opowiada to, to jest taka historia o duchach. Nie tylko duchach ludzi, ale też miejsc.
Mhm.
Jest to komiks niemy, nie ma tu żadnych tekstów. Bardzo dużo pracy mi zajęło, żeby ten komiks był czytelny, ale to oczywiście dla mnie to jest cały czas takie wyzwanie dla czytelnika. I zawsze konfrontacja z czytelnikiem, czy on to zrozumiał, czy umiał to rozczytać, czy ja umiałem przekazać w postaci sekwencji historię i czy ona jest zrozumiała, no jest to duże wyzwanie. Jest to duże wyzwanie.